Witam serdecznie na warsztacie u Białego. Dzisiaj taki krótki filmik z cyklu porady warsztatowe, trudne przypadki. Jako że jest zima, pizga na dworzu, przypomniały mi się właśnie tematy ogrzewania, czyli zatkanych nagrzewnic, niedziałającego ogrzewania. Często, często takie problemy miałem z autami klientów, ze swoimi autami. I dziś na przykładzie tegoż oto auta Pajero 3.2 DID, Pajero 3 2002 rocznik, ale generalnie w większości tych aut jest podobnie. Tutaj akurat problem jest podwójny, bo mamy dwie nagrzewnice. Mamy w takim aucie dwie nagrzewnice i jest problem razy dwa. Ja w tym aucie, to jest akurat moje prywatne auto, padło mi ogrzewanie, od początku nie działało za bardzo, później to w ogóle przestało działać. I z przodu, i z tyłu. Dramat. Przyszła zima, trzeba było marznąć, ten samochód ile by nie chodził, się nie zagrzał. I co ja zrobiłem? Według mnie, jeżeli jest taka możliwość, warto spróbować, zanim wymienimy nagrzewnicę, bo są to duże koszta. Nie każdy warsztat ma czas, aby i jakieś tam miejsce, żeby to zrobić. Więc co możemy zrobić, aby to naprawić? Tryngolę się do kanału, jest tu ciasno, więc... O, dobra. Udało się wejść. Jeżeli chodzi o Pajero, to mamy od spodu, no musimy mieć niestety kanał albo podnośnik. Odpalę jakąś latareczkę, żeby trochę lepiej było widać. I tutaj za silnikiem, mniej więcej za wydechem, w okolicach skrzyni biegów z prawej strony mamy te wszystkie kolanka, trójniki, rozdzielacze od ogrzewania właśnie od płynu chłodniczego. No i co robimy? Rozłączamy te przewody. No nie wiem, czy dam radę jakoś świecić jednocześnie i nagrywać. I tak, z tego co pamiętam, to te dwa są chyba od tylnej nagrzewnicy, te dwa od przedniej. No i co robimy? Rozpinamy najpierw na przykład dwa przewody od tylnej nagrzewnicy, a najlepiej dwa od przedniej, bo i tak to jest oddzielnie, i dwa od tylnej. Bierzemy szlauf, bierzemy wiadro z wodą. Najlepiej robić to dwie osoby, że jedna osoba będzie zakręcała ten szlauf. My tak robiliśmy. Mokra robota, wyjątkowo mokra robota.
No i co? Najpierw przepłukujemy jakby nagrzewnicę w jedną stronę, później w drugą stronę. Znowu lejemy w drugą, znowu lejemy. Tak na przemian po prostu. Jak mamy jeden przewód, to najpierw walimy, wlatuje nam woda, przykładowo wiadro, nie wiem, 20 litrów, płuczemy w drugą stronę. Pod ciśnieniem mocno szlauf wkładamy. No niestety tu trzeba się zamoczyć, nie tyle co z tego co pamiętam, to ja tu w kanale pływałem. Woda była wszędzie, w gaciach, w skarpetkach, w butach. Także była to mokra robota, ale skuteczna. No i co tu mogę doradzić? No zanim właśnie się wymieni tą nagrzewnicę, warto, oczywiście są jakieś tam preparaty, płyny może do płukania, ale najprostszym sposobem jest po prostu z szlaufem ciśnienie takie jak z wody, normalne ze szlaufu, z kranu, tylko mocno, mocno ten szlauf trzeba włożyć, żeby to ciśnienie jakieś tam było, żeby przepchnęło. No i tu wiadomo, nie w jedną stronę, bo gdzieś tam ten syf się zamuli i z powrotem wyjdzie, czyli trzeba po prostu poświęcić na to dużo czasu, bo my robiliśmy na przykład tak po 5, po 10 razy i nadal jak w drugą stronę przepychaliśmy, to nadal potrafiło wypluć brud, rdzę, jakąś tam kamień i tak dalej, i tak dalej. Ale jakie są tego efekty? Efekty są takie, ja już stąd wylezę sobie. O. Efekty są takie, że różnych rzeczy tam próbowałem, wymieniałem ten płyn, nie zdawały efektów, a takie płukanie, mimo że z reguły wszyscy wymieniają te nagrzewnice, spowodowało to, że samochód ma dobre ogrzewanie i przednia nagrzewnica, i tylna nagrzewnica działa dobrze. Także polecam ten sposób, polecam spróbować, nawet bez żadnej chemii, tylko trzeba uzbroić się w cierpliwość. No i wiadomo, później trzeba się dobrze wysuszyć, bo jest to mega mokra robota. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Ja robiłem to w niejednym aucie i w niejednym aucie mi to zadziałało, zdało egzamin. Tu były strasznie nagrzewnice zamulone. Była masakra, bo przewody w Pajero, te poprzednie, które były metalowe, były wymienione, one były całe zardzewiałe. No i wiadomo, że ta rdza cała poszła w obieg z tych metalowych przewodów, więc tutaj to jest usterka typowa dla Pajero, ale można to zrobić. Nie jest to jakiś mega koszt. No, raczej tylko największy koszt jest pracy i jakby, no co, tego płynu chłodniczego i ewentualnie wiadomo, że wymienić termostat, bo termostat też tu ja wymieniłem profilaktycznie, czy on był dobry, czy niedobry, to termostat poszedł do wymiany, ale głównie to płukanie. Trzeba porządnie wypłukać układ i przekładać rurki z jednej do drugiej, żeby zmieniać tą kolejność. Nie przepychać w jedną stronę jednej nagrzewnicy, tylko w obie strony, mozolnie, długo i 10 razy, 15 razy, nie wiem. My tych wiader to tu no musi być dwie osoby, bo jedna osoba mi z kanału wiadro wynosiła, ja płukałem, tam sobie pływałem jak w basenie.
Także najlepiej robić to w dwie osoby. Jedna osoba zakręca wodę, czy tam odkręca, czy tam można sobie tam szlauf w zasadzie zagiąć, no ale ktoś te wiadro musi wynosić, wylewać tą wodę. Więc polecam taki sposób. Naprawdę w niejednym samochodzie uratowałem życie w tym ogrzewaniu. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji, lajkowania, jak się podobało. Hej!